Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam przedstawić rozkład tarota na miesiąc czerwiec 2023 dla raka. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję karty. Pierwsza karta to jest zdrowie. Rycerz buław. Uczucia. Paź monet. Praca i finanse. 10 mieczy. Rodzina i przyjaciele. 9 buław. Czego nie widzisz? Trójka mieczy. Niemiłe w tym miesiącu. Dwójka buław. Miłe w tym miesiącu. Wisielec. Dołożę kartę. Dwójka monet. Dołożę kartę. Cesarz. Zdrowie. Rycerz buław. To jest stabilizacja w zdrowiu. Taka równowaga. Uczucia. Paź monet. To jest wzbudzenie u innych silnych emocji. Czyli domagamy się, aby ktoś nas kochał, aby strona przeciwna nas kochała. I również uwielbiamy, kiedy trzeba z nami się liczyć. Tutaj jest taki krzyk o miłość. Kochaj mnie. To też jest takie wkradanie się w czyjeś łaski, aby zaskarbić czyjąś przyjaźń, zaufanie. Giermek monet nie pokazuje miłości, pokazuje tylko zauroczenie stroną przeciwną. Potrzebujesz pomocy. Nie znasz swojej wartości. Kontakt do mnie jest pod filmem. Również oglądaj mnie na drugim moim kanale Klara Tarot Plus. Na tym kanale mówię o miłości i partnerstwie. Praca i finanse. Dziesiątka mieczy. Na tym polu będzie rozwój. Pewne sprawy zakończą się i zaczną się nowe. To jest koniec złudzeń. Może być duża zmiana. Rodzina i przyjaciele. Dziewiątka kielichów. No to jest wygodnictwo, podporządkowanie się. Otoczenie, rodzina i przyjaciele stawiają tylko na siebie. Pachnie mi tutaj egoizmem rodziny i przyjaciół. Tutaj też będą duże wymagania, które dotyczą kuchni, gotowania, sprzątania. Czyli podkładamy się I chcemy coś spełnić, zrobić, aby strona przeciwna była z nami i utrzymała z nami kontakt, kochała nas. Tutaj też jest duże wykorzystanie, jednostronna satysfakcja. Czego nie widzisz? Trójka mieczy. Nie widzisz sprawy, która biegnie już swoim torem. Nie widzisz swojego bólu lub ukrywasz swój ból pod maską szczęścia, które pokazujesz otoczeniu. Nie chcesz pogodzić się ze smutną wiadomością, z decyzją. Trzeba podjąć decyzję i uwolnić się od ograniczenia, od niewygodnej sytuacji. To może być miesiąc bardzo emocjonalny. Niemiłe w tym miesiącu. Dwójka buław. Obojętność, brak decyzji, brak deklaracji, brak ruchu, brak działania. Trudno nam będzie przebaczyć, albo nam nie zostanie przebaczone. Tutaj też jest taka duma i honor. A to wszystko może być podważone. Tutaj też jest zamknięcie się na okazanie uczucia czy zainteresowania. Miłe w tym miesiącu wisielec, dwójka monet i cesarz. To jest takie spojrzenie na swoją sprawę uczuciową, zawodową czy inną sytuację z innej perspektywy. I to jest bardzo dobre. Również powróci taka wewnętrzna równowaga. Nawiążemy ciekawą współpracę, dostaniemy drugą pracę, pozyskamy taką stabilność. Pomocny będzie mężczyzna. Również komunikacja, środek przekazu będzie dla nas bardzo korzystny. I tego Wam życzę. Dziękuję, dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów. Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.